Witam Cię serdecznie. Jeśli trafiłeś na ten kanał, to jest mi bardzo miło. Chciałabym Cię zaprosić na podróżowanie ze mną i moim mężem Piotrem, naszym vanem, kampervanem, który zbudowaliśmy 2 lata temu. Jeszcze mamy troszkę do zrobienia, ale już od 2 lat podróżujemy i uważam, że jest to fantastyczny sposób na spędzanie urlopu, wolnego czasu, weekendu. Zbieramy się do pierwszego wyjazdu w tym roku. Tu oczywiście mój mąż zapomniał i musiał wrócić po coś. Hej, to my. A to nasza kabina. I ruszamy. Podróż. To miejscowość, w której mieszkamy, nazywa się Lianhovda. Jedziemy zatankować diesla do naszego ogrzewacza. Zamontowaliśmy go, więc chcemy go wypróbować, jak to działa, ponieważ noce są jeszcze dosyć chłodne, więc musimy troszkę je podgrzać, że tak powiem. No i oczywiście okazało się, że źle dokręciliśmy i leci benzyna. Byliśmy zmuszeni wrócić do domu, ale już teraz wszystko dobrze i jedziemy. Jedziemy w kierunku Kalmar. Mieszkamy na Smolandzie, to jest kraina lasów i jezior, jak widzicie. To jest nasz pierwszy przystanek. Postanowiliśmy wypić kawę, ponieważ w domu, kiedy się zbieraliśmy, nie zdążyliśmy. I tu, gdzie mieszkamy, znajduje się wiele parkingów, gdzie można stanąć, gdzie można odpocząć w naprawdę fajnym otoczeniu. Darmowe parkingi, jeśli nawet macie ochotę się przespać, to można się przespać, obojętnie czy w samochodzie, czy w wanie. Tutaj szykuję oczywiście kawę i mój pierwszy posiłek tego dnia, ponieważ ja zaczynam jeść o 12 każdego dnia. I dużo warzyw. To jest bardzo potrzebne dla mnie i bardzo to lubię. Spójrzcie na ten widok. Słoneczko świeci, pogoda dopisuje, woda się gotuje i zaraz będzie kawka. Tu mój mąż, oczywiście, jak to zwykle bywa, na pierwszym wyjeździe zapomnieliśmy jednorazowych filtrów do kawy. Na szczęście znajduje się tu filtr wielokrotnego użytku, więc kawa jednak będzie. To bardzo ważne. I tu zobaczcie, można sobie odpocząć, wiele stołów, ławeczek, super widok, słoneczko świeci, tylko odpoczywać. I nasz van czarny, dla nas najpiękniejszy.
I tutaj zauważyłam piękną kaczuszkę. Oczywiście muszę jej towarzyszyć. Śliczna, wcale się nie boi. Jest ciekawa, co my tu robimy. Spójrzcie, jak podchodzi. Pewnie czeka na coś do jedzenia. No niestety, nic przy sobie nie mam. Jeszcze czas na skorzystanie z toalety i na krótki spacer. I ruszamy w dalszą drogę. Jedziemy cały czas w kierunku Kalmar. Tutaj widzicie już drogowskaz na Öland i początek drogi na Öland, czy Olandię, jak kto woli. Tutaj zjedziemy jeszcze na postój, żeby pokazać Wam, jak wygląda most z dołu od strony Kalmar. Ten parking już też odwiedzaliśmy wiele razy. Widzę, jak remontują. Most często remontują, ponieważ przejeżdża tu wiele tysięcy samochodów rocznie i naprawdę trzeba go utrzymywać w dobrej kondycji. To jest widok od strony Kalmar. Most ma prawie 7 km długości. Zaczęto go budować w 1967 roku, a został oddany do użytku 30 sierpnia 1972 roku. Wcześniej przeprawiano się na wyspę łodziami, czy jak takimi promami bardziej, o, promy samochodowe. Tutaj, jak widzicie, wjeżdżamy na most i teraz go zobaczymy z góry. Film tego nie odda, ale przejeżdżaliśmy tym mostem wiele razy i powiem, że za każdym razem robi to wrażenie. Tutaj zostawiamy parking, na którym byliśmy wcześniej. Tutaj widzimy od strony Kalmar i jedziemy mostem do góry.
Na moście znajdują się dwa pasy w jedną stronę i dwa pasy w drugą stronę. Jest szeroki na 13 metrów i w najwyższym miejscu ma 41 metrów wysokości, o ile się nie mylę. Spójrzcie na ten widok. Jest cudownie, naprawdę. Polecam, jeśli będziecie w pobliżu, przejechać się. Nie ponosi się żadnej opłaty, to jest też plus, więc można sobie jeździć i tutaj widok w stronę Kalmar, małe wysepki, piękna pogoda. Tutaj w oddali zaczynamy już widzieć Färjestaden. To jest miasteczko na wyspie, które leży najbliżej mostu. Dosyć duże miasteczko, ale dzisiaj nie będziemy tam jechać. Dzisiaj jedziemy w kierunku Borgholm. Färjestaden zostawiamy po prawej stronie, a my jedziemy w kierunku Borgholm. Öland, wyspa Öland albo Olandia jest wyspą, która jest długa i dosyć wąska.
Wyspa ma 137 km długości, a w najszerszym miejscu tylko 16 km. Jest bardzo zróżnicowana, jeśli chodzi o krajobraz. Tutaj widzicie wiatraki. To jest charakterystyczna rzecz, można powiedzieć, na Ölandzie. Liczy się, że obecnie na Ölandzie znajduje się 300 wiatraków. One są zachowane dosyć ładnie. Na większość z nich można wejść i zobaczyć, można je zwiedzać. Jest to taka charakterystyczna rzecz, jeśli się jedzie właśnie drogami po Ölandzie. Wokół znajduje się też dużo parkingów, gdzie można stanąć, gdzie można skorzystać z toalety, gdzie można odpocząć. Tutaj macie następny wiatrak. Naprawdę robi to wrażenie, jeśli się odwiedza wyspę. My cały czas kierujemy się w kierunku Borgholm. I tak z ciekawostek mogę powiedzieć, że cały rok na wyspie mieszka tylko 26 tysięcy mieszkańców, natomiast szacuje się, że latem jest ich około takich sezonowych, plus sezonowych to jest wtedy 300 tysięcy. No i oczywiście masę turystów. Tu widzicie też, jak zmienia się ten krajobraz. Tam, gdzie wjechaliśmy przy moście, to były obszary bardziej takie zielone, lasy. Tutaj już ta roślinność zaczyna się zmieniać w taką niską, typowo wyspową, wyspiarską. Rzadko są jakieś drzewa, bardziej kamienie. Tutaj po lewej stronie mijamy zamek w Borgholm. Zamek postaramy się odwiedzić jutro. To zdamy Wam relację i pokażemy, jak on wygląda w środku. My kierujemy się dalej.
Te białe kamienie po drodze, co są poukładane w takie jakby ogrodzenia, to jest zamiast ogrodzeń, czyli to są takie granice między, można powiedzieć, sąsiadami, rolnikami. I wszędzie widzicie wiatraki. Wiatraków jest naprawdę mnóstwo po drodze, jak już mówiłam, 300 na całej wyspie. One są wszędzie i to jest takie charakterystyczne dla krajobrazu tej wyspy. I tu już zjeżdżamy na drogę nad morzem. Zjeżdżamy na dół i tutaj wypijemy też kawkę albo zjemy obiadek, zobaczymy. I myślę, że Piotr spróbuje złowić rybę. Jeśli mu się uda, będzie wchodził pewnie do morza, ale to pokażemy za chwilę. Tikka masala, którą przygotowałam wcześniej w domu, tutaj tylko podgrzejemy i zjemy. Spójrzcie. Cicho, spokojnie, pięknie. Tu już po obiadku mój mąż próbuje, ale idzie do wody. Zobaczymy, czy uda mu się coś złowić. Miejmy nadzieję. Teraz jest czas na łososia, ale to nie taka prosta sprawa, żeby go złowić. Spójrzcie na ten widok. Ja uwielbiam morze i uwielbiam być nad morzem. Tutaj z tej strony jesteśmy od strony lądu, od strony Szwecji. Tutaj nie ma takich piaszczystych plaż, tu są plaże kamieniste. Plaże piaszczyste znajdują się po drugiej stronie wyspy, od strony Bałtyku, od strony Polski. Moje kochanie próbuje twardo złapać rybkę.
Spójrzcie, jak tutaj są zachowane takie stare, starodawne narzędzia, które używano do połowów, do przerabiania ryb, ponieważ wyspa żyła głównie z rolnictwa wcześniej, no i z rybołówstwa oczywiście. Skaliste nabrzeże, które robi wrażenie, zwłaszcza przy zachodzie słońca. Niestety nie udało się nic złowić, a teraz przyjechaliśmy na nasze miejsce, gdzie będziemy nocować. Byliśmy tutaj już wcześniej, bardzo nam się podobało, dlatego wróciliśmy z powrotem. Będziemy nocować vanem nad samym morzem. Jadąc tymi drogami trzeba zwrócić uwagę, że nie wolno zjeżdżać na pobocza, gdzie jest rezerwat naturalny. Są tylko wyznaczone miejsca, gdzie można stać, ale nie ma zakazu, żeby tu nocować, więc można tak naprawdę nocować i my tu będziemy nocować, a to nasz piękny zachód słońca. Zachody słońca po tej stronie wyspy właśnie, w ogóle na wyspie, dużo osób przyjeżdża, żeby je oglądać, ponieważ one są naprawdę malownicze, ładne. No i warto, warto to przeżyć. I tak oto kończymy nasz pierwszy dzień podróży. Jutro będziemy zwiedzać zamek w Borgholm. Jeśli ktoś ma ochotę zobaczyć, zapraszamy na następny odcinek. Do usłyszenia i do zobaczenia.